W ostatnim tygodniu od drugiego do ósmego września strażnicy podjęli sto jeden interwencji. Operatorzy monitoringu wizyjnego ujawnili osiemnaście zdarzeń. Mieszkańcy Szczecinka zgłosili do nas sześćdziesiąt trzy interwencje. Cztery osoby przekazano policji, dwie osoby przekazano opiekunom. Strażnicy zastosowali blokady na koła dwóch pojazdów i pomogli w uruchomieniu dwóch. Trzykrotnie przekazywano zwierzęta do lekarzy weterynarii i do schroniska. drugiego września około godziny dziewiątej dziesięć z polecenia dyżurnego patrol udał się na Plac Wolności, gdy operator monitoringu wizyjnego ujawnił mężczyznę, który siedział tam na ławce i pił alkohol. Strażnicy przyjechali do tego mężczyzny, ponieważ to nie była pierwsza interwencja w stosunku do niego, w związku za jego zachowanie będzie na niego skierowany wniosek o ukaranie do sądu. drugiego września o godzinie dziewiętnastej piętnaście do dyżurnego Straży Miejskiej wpłynęła informacja, że w sklepie przy ulicy Zielonej mężczyźni wybili okno i weszli do tego sklepu. Patrol niezwłocznie udał się w to miejsce. Na widok radiowozu trzy osoby zaczęły uciekać. Strażnicy w bezpośrednim pościgu ujęli dwie osoby, dwóch mężczyzn. Na miejsce wezwano patrol policji i te osoby zostały przekazane policji. Dalsze czynności już prowadzi policja. trzeciego września o godzinie trzynastej trzydzieści patrol został skierowany na ulicę Dworcową, gdy okazało się, że na przystanku komunikacji miejskiej pięć osób pije alkohol. Strażnicy udali się tam, w stosunku do całej piątki podjęli czynności. czwartego września około godziny dziewiętnastej trzydzieści nasz patrol ujął dwóch młodych mężczyzn w pobliżu dworca P K P, którzy uciekali z terenu dworca przed funkcjonariuszami S O K-u. Strażnicy w bezpośrednim pościgu ujęli dwóch mężczyzn. Byli oni podejrzewani o próbę ugodzenia, ugodzeniem nożem bezdomnego mężczyzny. Z uwagi na to, że byli agresywni, było, zachodziło prawdopodobieństwo, że posiadają przy sobie niebezpieczne narzędzie, zostały im założone kajdanki i zostali osadzeni w radiowozie do czasu przybycia policji. Po przybyciu policji dalsze czynności przejęła Komenda Powiatowa Policji w Szczecinku. ósmego września około godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dyżurny skierował patrol na ulicę Cieślaka. Tam z kolei na terenie skateparku grupa trzech osób piła alkohol. W stosunku do całej trójki za zakłócanie tam porządku zostały w stosunku do nich podjęte czynności.
Dzień dobry, starszy kapitan Wojciech Szkwarek, Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Szczecinku. W minionym tygodniu na terenie powiatu szczecineckiego doszło do aż trzydziestu zdarzeń, dwudziestu trzech miejscowych zagrożeń, pięciu pożarów i dwóch alarmów fałszywych. Jeśli chodzi o pożary, były to dwa pożary balotów słomy, dwa pożary traw i nieużytków rolnych, pożar sadzy w kominie. E, miejscowe zagrożenia to trzy razy usuwaliśmy powalone drzewa, pomagaliśmy policji w poszukiwaniu, w poszukiwaniach osoby zaginionej na jeziorze w miejscowości Rakowo. Siedmiokrotnie pomagaliśmy zespołom ratownictwa medycznego w dotarciu do osób poszkodowanych. Odnotowaliśmy trzy zdarzenia z udziałem owadów błonkoskrzydłych, jedno zdarzenie z udziałem tlenku węgla oraz sześć wypadków komunikacyjnych, w których poszkodowanych zostało cztery osoby.
Jeżeli przejdziemy do podsumowania minionego tygodnia, to zacznijmy może od tego, że mamy kolejny tydzień września, a wrzesień jest bardzo specyficznym miesiącem, kiedy na ulicach jest większe natężenie ruchu, więcej pojazdów, zwłaszcza w tych newralgicznych godzinach, kiedy rodzice zawożą swoje pociechy do szkoły i je później odbierają, stąd też dużo zadań spłynęło na policję, która właśnie w tym okresie szczególną uwagę kładzie na bezpieczeństwo w ramach akcji Bezpieczna Droga do Szkoły. To nie tylko obserwacje przejść dla pieszych w obrębie szkół, ale również prowadzone działania mające na celu wyeliminowanie z ruchu drogowego bardzo niebezpiecznych zachowań. I chociażby akcje, które są skierowane dla nieodpowiedzialnych kierujących, którzy na podwójnym gazie wsiadają nieodpowiedzialnie do swoich pojazdów, stwarzając zagrożenie również dla osób pieszych. I są tego efekty. W minionym tygodniu aż dziewięciu nietrzeźwych kierujących. Dawno takiej wysokiej liczby zatrzymanych nie było. Jest to przerażające, więc z tego miejsca informujemy, że takie akcje będą prowadzone cyklicznie, ale w różnych dniach i w różnych dniach i o różnych porach dnia, dlatego nikt nie będzie mógł tak naprawdę spodziewać się, gdzie ta kontrola będzie. Jeżeli chodzi o niechlubne zachowania i o takich rekordzistów, to możemy tutaj przytoczyć zachowanie czterdziestodziewięcioletniego kierującego motorowerem, który na prostym odcinku drogi stracił panowanie nad swoim pojazdem, w wyniku czego doznał urazu nogi, został przetransportowany do szpitala, a policjanci zadysponowani do tego zdarzenia bardzo szybko poznali powód, ponieważ mężczyzna miał ponad dwa promile alkoholu w organizmie. Myślę, że o pechu może też mówić trzydziestojednolatek, który jadąc slalomem Drogą wojewódzką. No, jakby to powiedzieć, nie zajechał nikomu innemu drogi jak policjantowi, który jechał akurat do służby. Policjant w czasie wolnym podjął tutaj interwencję. Szybko okazało się, że mężczyzna ma ponad dwa i pół promila alkoholu w organizmie. On poruszał się jednośladem, no ale dzięki szybkiej reakcji funkcjonariusza ta droga została mu dalej udaremniona. Mężczyzna będzie musiał za swoje zachowanie odpowiadać przed sądem. Jest to wykroczenie, ale to sąd zadecyduje, jak to postępowanie się zakończy. Ja tylko przypomnę, że są bardzo surowe kary za prowadzenie w stanie nietrzeźwości. Jeżeli ten wynik jest powyżej półtora promila, trzeba się liczyć z tym, że jeżeli samochód należy do właściciela, to zostanie on zabezpieczony przez funkcjonariuszy. No i co więcej, oprócz zarzutów zagrożonych karą dwa lata pozbawienia wolności, jeszcze utrata uprawnień, więc tutaj są naprawdę bardzo surowe konsekwencje. Apelujemy również do innych uczestników ruchu drogowego, żeby nie biernie patrzyli, tylko reagowali. Bardzo często się zdarza, że członkowie rodziny wiedzą, mają tego świadomość, ale żeby się nie wtrącać w taką zaistniałą sytuację, po prostu unikają konfrontacji, nie informując chociażby na numer alarmowy służby, które niezwłocznie podejmą interwencję w tym zakresie. Jeżeli chodzi o inne wydarzenia, to było bardzo spokojnie, aczkolwiek w tym tygodniu bardzo aura pogodowa się zmienia. Doszło do czterech kolizji w ciągu jednego dnia, więc myślę, że jest to też dobry moment do tego, żeby zaapelować o szczególną ostrożność na drodze, zwłaszcza teraz, kiedy po tym okresie letnim, kiedy panowała bardzo duża susza, na drogach pozostaje pył w postaci małych drobinek piachu. One, kiedy spadnie deszcz, powodują, że ta nawierzchnia robi się ślizga, więc pomimo tego, że niby mamy pusty horyzont, może się okazać, że wpadniemy w poślizg, stracimy panowanie nad swoim pojazdem, dlatego apelujemy o zachowanie szczególnej ostrożności.